Najprostsza i najsmaczniejsza przystawka w zaledwie piętnaście minut. Podsmaż kromki chleba na patelni z roztopionym masłem przez pięć minut. Wyjmij tosty na papierowe ręczniki. Umieść kromki na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Połóż trójkąty topionego sera na każdej kromce. Rozsmaruj widelcem. Drobno posiekaj kilka plastrów szynki. Weź czystego pomidora. Pokrój pomidora w drobną kostkę i włóż do miski. Umyj pęczek pietruszki w misce z wodą. Posiekaj pietruszkę. Dodaj startą mozzarellę. Wbij jajko do kubka blendera. Dodaj sól, cukier, olej roślinny, musztardę, ocet. Wymieszaj blenderem. Wlej sos do miski. Dopraw czarnym pieprzem i solą. Dobrze wymieszaj. Nałóż nadzienie na kromki chleba. Piecz przez dziesięć minut. Drobno posiekaj kilka plastrów bekonu. Podsmaż bekon na patelni z oliwą z oliwek. Dodaj kilka drobno posiekanych ząbków czosnku. Posiekany rozmaryn. Wlej śmietankę, musztardę. Wymieszaj szpatułką. Dopraw gruboziarnistą solą i czarnym pieprzem rozgniecionym w moździerzu. Wymieszaj sos szpatułką. To idealne rozwiązanie na szybką przekąskę, która pomoże Ci być pełnym energii przez cały dzień.